Witam, witam Fani, ogólnie się na same pytanie Dlaczego Was traktuje niemiło, Fani? Powinniście sobie zadać pytanie samemu Dlaczego nie ja Was tak traktuje że jadę po całości? No, pomyślcie Chyba nie nie, nie, nie da odpowiedzi, bo sam nie wiecie Ja wiem Z tego powodu że po prostu wy słuchacie tych troli, was trollują, tych gimbusów słuchacie, a później wam się w głowce wpierdolą. Ja od tego zacząć, że nie powinniście ich słuchać, bo was wkręcają, później z was mają bekę, później się rozchodzi, że się dali się wkręcać. A po drugie... powinniśmy się sami. A nie słuchać tych idiotów, a później macie do... Do nas pretensje, że my... Oszukujemy, kłamiemy czy coś. Jak wy słuchacie tych troli... I... Później wam się w główce i później nie wiecie co. Dla mnie to jest niepoważne, że wy w ogóle słuchacie ich. Bo wiemy, by to miał w dupie i olał. Widzicie sami do tego doprowadzacie, że was później trolują. Bo zamiast sobie samemu pomyśleć, czy to jest prawda, lepiej Don napisać i się dowiedzieć, ale wy nie umiecie. Wszystko wiecie, a się okazuje, że główno wiecie o nas. No, taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać. Dla mnie trochę niepoważnie podchodzi do nas, bo po prawdziwy wierny fan by nas szanował i miał ich w dupie, przepraszam a nie boicie się e, zalajkować profil, bo będą trolę was e, trollować, jebać ich krótko na temat a nie się pierdolić z nimi ja się z nimi nie pierdolę, pierdolę ich panie sobie nagadają się, nie no bo to jest ich żywot pierdolić o głupotach, bo nie mają co robić Prawie fajnie spędzi się ich oraz wędrów.